E, tadam! Moim strażnikiem zbijam ci generała! A ja na to szach. Chyba znowu ze mną przegrasz, Minia. Hej, to nie fair! Tak jakbyś umiała przewidzieć mój najmniejszy ruch. Jasne, że umiem. Jestem kilka lat starszą tobą i wiem, co zrobisz, bo sama już to zrobiłam. A ja jestem wami, ale starszymi. Czyli przeżyłam już wszystko, co wy przeżywacie. A to znaczy, że doskonale wiem, jak was zdenerwuje przegrana. Szachmat, panienki! Nie no! Czyli piętnastoletni Alix jak dotąd zero wygranych, dwudziestopięcioletni Alix też zero wygranych, siedemdziesięcioletni Alix dwanaście tysięcy sto dwadzieścia trzy wygrane! Gra z tobą to żadna przyjemność, starsza ja. Doprawdy, bo dla mnie to ogromna przyjemność. Kiedyś skoczę do przyszłości i podejrzę wasze ruchy i wtedy was ogram. To będzie oszustwo. Au, nigdy nie igraj z czasem dla zabawy, Minia. Zakłócanie biegu zdarzeń może mieć poważne konsekwencje.
Może mieć poważne konsekwencje.
Zgadza się. Kiedy chcesz rozwiązać problem, nie wywołuj kolejnych problemów. To jak? Gramy jeszcze jedną partyjkę? O! E, e, już raczej nie zdążymy. Tak, właśnie się zaczęło. Co się zaczęło? Co się dzieje? Koniec, Minia. Koniec czasu. Co? Co się tutaj odkicowuje? Bez nerwów. Skoro my z tego wyszłyśmy, tobie też się uda. Możecie przynajmniej powiedzieć, co mam robić? Jak ci powiemy, to będzie oszustwo. Przydałaby się mała podpowiedź! Okej, myśl, Alix, myśl. Dobra, zniknęły pewnie dlatego, że coś się zmieniło w biegu historii. Coś takiego, przez co nie istnieje w przyszłości. Początek jest wciąż taki sam. Marinette otrzymuje miraculum Biedronki, Adrien otrzymuje miraculum Kota i zostaje czarnym kotem, a ona z kolei Biedronką. I tego dnia się poznają, a Marinette wstydzi się wyznać Adrienowi, że go kocha. Równocześnie Adrien czuje miętę do Biedronki. Walczą z monarchą, który wszedł w posiadanie miraculum Motyla. Ale wciąż nie wiedzą, że
Chowaj mroczne skrzydła.
pod maską superzłoczyńcy kryje się Gabriel Agrest, tata Adriena, który czyha na ich miracula, by spełnić życzenie. Mija czas, dużo czasu. O, Marinette i Adrien całują się! Nareszcie, rety! Wciąż nie wiedzą, że są Biedronką i Czarnym Kotem. Wtedy Gabriel Agrest wysyła syna do Londynu, by go chronić. A już za chwilę akumizuje cały świat, żeby pokonać Biedronkę i Czarnego Kota. Pani Tsurugi, jego wspólniczka, robi to samo ze swoją córką Kagami. Wszystko się zgadza. A tu Biedronka dowiaduje się, że Gabriel Agrest to monarcha. Tu też po staremu. Wreszcie Czarnodronka pokonuje monarchę, a potem odbiera mu miraculum Motyla.
Ach, a tu totalna wtopa. No i już, przewijaj się. Gdzie to jest? Dokładnie tak było. I jest tak samo, a więc wszystko nadal się zgadza. Gabriel mówi życzenie, historia toczy się dalej. Co się stało? Wszystko zniknęło. Nic tu nie ma. Tylko pustka. Hej, co? O, za szybko przewijam. Musiałam coś przegapić. Ech, ech, ech. Dobra. I mamy ogromny problem.